Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, tym razem Cook Burger. I to będą top 3 najlepsze kryjówki do chowanego. Jakby ktoś oczywiście chciał. To tu będą top 3 najlepsze nie figurki, tylko kryjówki. No to trzecie miejsce. Do tej kryjówki potrzebujecie talerza. No a nie potrzebujecie talerza. Ale sobie biorę, bo ja tak lubię sobie latać. To jest takie coś, przez co trzeba przeskoczyć. I to jest tu, ja już tu byłem, otwierałem drzwi po to, by sprawdzić, czy serio to działa. Idziecie tędy, do góry. I tu macie Amongusy i tu możecie się schować bardzo dobrze. Druga kryjówka i drugie miejsce na podium, bo tam to było trzecie, a tu teraz druga kryjówka. I szczerze to o niej nie wiedziałem, dopóki nie sprawdziłem w necie. No, i jakby ktoś szukał was nawet w kanałach, to wy jesteście tam przecież i możecie nawet kogoś podglądać i się pośmiać. Jak was szuka. Okej. I miejsce trzecie, do którego sobie dojść potrzeba jest naprawdę talerza. I według mnie to jest już najlepsza kryjówka z tych wszystkich trzech. Ale trudno się tam dostać. Jezu, ile trzeba klikać tego flipa. Oto ta miejscówka Vr. To jest już taka najlepsza kryjówka według mnie, bo prawie nikt o niej nie wie. No. Jeżeli wam się spodobało, możecie dać łapkę w górę, subskrypcję, napisać komentarz.